Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy will one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? The child that you are holding is the great I am. Mario, czy już wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr? Że dałaś życie temu, to tobie życie da? Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you delivered will soon deliver you.
Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna?
Że patrząc w jego oczy, najświętszą widzisz twarz. Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia dar, chromemu krok, niememu pieśń,
Przynosi
Chrystus Pan. Mario, czy ty wiesz, kim naprawdę jest
maleńki twój bohater?
Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia rządzisz będzie światem? Czy ty wiesz, że to właśnie on pokona grzech i śmierć? Dziecko śpiące w twych ramionach na imię ma Jan jest.
Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami, choć w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że w głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć i tym razem będą żyć wiecznie.
Przyjdź na świat,
by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole.
Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie.
Uwierzymy kolejny raz.
Jeszcze jedno Boże Narodzenie.
I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu.
Tej nocy anioł przyszedł do Józefa.
Spuśćcie dzieciątko, co tak słodko śpi.
Judea dziś to niebezpieczna strefa.
I policzone małych chłopców dni.
Namiestnik Herod ciągle drży w obawie, że chociaż władzę dzierży jego dłoń i rzymski cesarz patrzy nań łaskawie, to w rączkach dzieci może kryć się broń.
Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię, bezcenny ich skarb.
Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar.
Pustyni żar,
Jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię, bezcenny ich skarb.
Trudno ojczyznę wspominać w pustyni.
Mieliśmy jakoś zapewniony
Bo czasem patrol mija drzwi świątyni,
Zawsze się modlić mógł pobożny Żyd. Lecz może trzeba szlakiem iść wygnania, tak jak przodkowie nasi kiedyś szli.
Może nie tu jest
Ziemia obiecana, może gdzie indziej będzie rósł nasz syn.
Uciekali, uciekali, uciekali.
Na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny ich skarb.
Jeszcze nie wiemy, co nam przeznaczone.
I choć przeczucia czasem dręczą złe,
Ojciec Niebieski weźmie nas w obronę.
i znowu anioł zjawi się we śnie.
Piasek przysypał szlaki do Betlejem. Zabłądzić łatwo, trudny każdy krok. Tak mało mamy, tylko tę nadzieję, która rozjaśnia nam codzienny
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień.
Błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc pojednań,
Tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy w sobie znak pokoju.
Przekażmy sobie znak. Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Nie jeden świt powróci zmartwień tło, przemienień strat i trosk. Powróci twarzy Mars na powitanie dnia. Wśród milczenie serc regułą będzie nam. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.
Łapiemy się za rączki, łapiemy się, jak na weselu. Nie wstydźcie się, nie bójcie się.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Wszystkiego.